Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj potrolujemy sobie graczy nowym skinem do Edgara. Jak wiecie z poprzedniego odcinka udało mi się go tutaj dostać za darmo, dostałem go właśnie od Supercella, ale to jak wiecie było w poprzednim odcinku. Myślę, że dosyć fajnie będzie tutaj e, potrolować graczy, zwłaszcza że ten skin nie jest jeszcze dostępny w grze. E, wy tutaj odcinek widzicie w czwartek, e, ten skin do Edgara będzie dostępny w piątek, także jeden dzień przed e, w sumie dostępem, gdzie każdy będzie go mógł kupić, potrolujemy sobie. W sumie ja tutaj dwa dni, bo ja to nagrywam w środę, wy widzicie w czwartek, ale to w sumie nieważne, nadal tutaj tego skina nie będzie dostępnego jeszcze, dopiero będzie on w piątek, więc jeżeli odcinek wam się z trollowania spodoba, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, a ja już tutaj bez przedłużania polecę sobie z y, pierwszą w sumie można powiedzieć grą. Tutaj sobie pogramy, potrolujemy. E, myślę, że tutaj najba- najlepiej będzie właśnie pograć sobie solo. E, zaczynamy, o, jest tutaj Colette, ja jej nie będę bił, od razu się zacznę kręcić, ciekawe czy tutaj ogarnie. Pokręcimy się, ciekawe, w sumie trochę tutaj lipa, bo nie wiadomo czy tutaj ktoś ogarnął, że nowy skin, e, czy nie, ale ona chyba nie ogarnęła, bo mnie tutaj bije, także ja ją e, tutaj niestety musiałem ubić. Lecimy sobie dalej, może tu jakaś jeszcze postać jest, okej, tam był Leon, gdzieś poleciał, dobra, ja bym się trochę wyleczył. O, jest tutaj Leon, czy on ogarnie? Czekajcie, pokręcić się trzeba. Czy on tutaj ogarnie? Wyślemy emotkę. Nie, ja go oczywiście tutaj nie będę ubijał, jest to konkursowe, tutaj nie ma sensu ubijać e, kogokolwiek. O, tutaj Piper jeszcze poleciała, pokażemy tutaj skina. Oj, ona chyba nie bardzo chce tutaj zobaczyć skina i niestety mnie ubiła, ale nieważne, lecimy sobie, wychodzimy i lecimy e, od razu z drugą grą, e, z powiedzmy drugim trollowaniem. Myślę, że też w sumie chodzona można byłoby zagrać. Zobaczymy, jak to tutaj dokładnie wyjdzie. Myślę, że takie trzy gierki na solo i myślę, że jakieś dwie można tutaj właśnie na chodzonie zagrać, ale to wszystko zobaczymy, jak wyjdzie właśnie w dalszej części odcinka, a teraz krótkie cięcie i widzimy się w grze. Okej, no i zaczynamy. No tutaj niestety się trafiła mapa cała w krzakach, ale dobra, ucieknijmy sobie. O, może tutaj do Gina podejdziemy, pokręcimy się, czy on będzie mnie atakował? Okej, atakuje mnie, dobra, wiecie co, musiałbym go, oj, ubić, ale niestety on mnie prawie ubił, dobra, muszę gdzieś tutaj uciec, wyleczyć się. No tutaj będzie trochę słabo, żeby tutaj podejść do kogoś, żeby nas nie ubił, bo wiadomo, no raczej każdy zacznie nas tutaj atakować. Może uda się kogoś tutaj znaleźć i może nas nie ubije, zobaczymy. Na razie tu, no ciężko jest znaleźć, ciężko jest znaleźć tutaj kogokolwiek. O, jest tu, pokręcimy się, on nas tutaj nie bije. Dobra, myślę, że możemy wysłać serce, idziemy za tym studio. On tutaj uciekł, dobra, skoczymy, żeby trochę przyspieszyć. Dobra, gdzieś tu nam uciekł, nieważne. O, jest tutaj był. Ajajaj, o, jest tu Amber. Czy ona będzie nas biła? Czekajcie, skoczymy sobie. No dobra, niestety ubiłem ją, ale ona raczej no tutaj y, skina nie chciała zobaczyć. Pokręcimy się tutaj, gdzie jest wypalone. Ciekawe, czy tu jakiś ból wyleci, czy jakiś ty... O, jest szelka jakaś. Pokręcimy się, wyślemy nawet emotkę. No tutaj pewnie, e, jeżeli ogarnia, to jest pewnie tutaj zdziwiona, czemu jest ten skin. O, jeszcze złoty dżin przyszedł. O, się zaśmiał z nas, więc myślę... Oj, tu mnie zaciągnął. Dobra, idziemy za tym dżinem. E, wyślemy kolejną emotkę. O, szelka też tutaj wpadła. Oj, Stu coś tutaj nie chce.
Okej, współpracować. Dobra, Primo trzynaście par cubesów tutaj wleciał. Dobra, ubijamy, żeby nam tutaj ta szelka Gina nie ubiła. Oj, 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 Bibi jeszcze wleciała, tysiąc H P. Oj, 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 niebezpiecznie się zrobiło. Okej, trzysta pięćdziesiąt H P, dobra, żyje jeszcze. Ja może pójdę tu na środek. Oj, Mortis. Czy on będzie mnie chciał ubić? Dobra, ja jestem na środku, niestety Mortis chciał mnie ubić. No i mnie niestety ubił, ale nieważne, czwarte miejsce. W sumie to miejsce jest naprawdę nieważne. Lecimy sobie z trzecią grą na solo i później, tak jak mówiłem, e, myślę, że pójdziemy sobie na Hodzon, albo wiecie co, o pucharki zagramy, bo też myślę, że e, na pucharkach byłoby ciekawie. Trudno, najwyżej stracę, ale trudno się mówi, myślę, że dla odcinka tutaj warto. Także polecimy sobie solo i myślę, że tutaj pójdziemy sobie na puchary. Zobaczymy, jaka tam będzie reakcja właśnie na tego skina. A teraz lecimy sobie z trzecią grą na solo. E, Okej, no mapka dosyć zamknięta w sumie. Mógłbym sobie tutaj stanąć. Okej, czy oni mnie będą widzieć? Dobra, naładuję ulta i wyskoczę stąd. Myślę, że pójdę właśnie tam e, na sam koniec. Dobra, jest ulcik, no i można sobie tutaj uciec. Teraz każdy będzie tutaj, wiadomo, widział z mojego skina, e, więc lecimy sobie dookoła. Okej, Surge się tepnął, no i niestety Surge mnie tutaj ubił. No nieważne, nie chciał tutaj e, się pokręcić, nie chciał sobie razem pochodzić, trudno się mówi, wychodzimy i idziemy, tak jak mówiłem, na pucharki. Zobaczymy, co my tutaj ciekawego mamy. E, jest bounty, jest haste. Dobra, na haście raczej nie, może na Brobala w sumie standardowo bym tutaj poszedł, albo na knockout, e, bo też tutaj byłoby e, ciekawe. Dobra, myślę, że na knockout pójdziemy, jeszcze ani razu tego trybu nie grałem, e, więc zobaczymy, jak tutaj wyjdzie. Pewnie Edgar nie jest najlepszą postacią na ten tryb, e, na tą mapkę, ale zobaczymy sobie, tam jakieś e, Poco Double Tank się trafiło. E, wyślemy emotkę i lecimy. No mamy Colta, mamy Szelkę. Czy to są boty jakieś? Tak dziwnie tutaj ten Daryl i Poco, w sumie wszyscy tak dziwnie jakoś chodzą. E, Nie wiem, czy to są boty, czy nie, ale nieważne, dobra. Ważne, żeby tutaj coś ugrać. Jak na razie przegrywamy, bo tutaj Szelka niestety padła. Ja bym... Okej, nice, tutaj Colt ładny ult, dobra, ubity Poco. Oj, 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 ja niestety też padłem, został tylko Colt i dwa tanki. No niestety nie udało mi się tutaj tej Rosy porobić. trzydzieści sekund jeszcze, no ten Colt musi tutaj coś zrobić, bo inaczej, no niestety przegramy. No i przegraliśmy. Lecimy sobie tutaj, powiedzmy, druga runda, że tak powiem, jest. No niestety tu Colt już się rozłączył, nie wiem, mam wrażenie, że tu jakieś tutaj boty są, o widzicie, e, Rosa jakiego ulta tutaj walnęła. Dobra, jakiś taki ofensywny skok, myślę, że uda mi się uciec. Dobra, jeszcze jeden skok daleko od nich, bo raczej nie miałbym szans. Dobra, Szelka porobiła Daryla, więc jest dobrze. Okej, naprawdę, wydaje mi się, że tu są boty jakieś, bo no, ten ult Rosy, jeszcze jak oni tutaj chodzą, to dzi- naprawdę dziwnie to wygląda. Została tylko Rosa, więc mamy tutaj duże szanse na e, wygranie tej gry. No i mamy, mamy wygraną grę, mamy jeden jeden, lecimy sobie. Kto wygra teraz, wygrywa całą grę. Jak widzicie, znowu taki dziwny ult ze strony Rosy.
Okej. Oj, Poco uda się ubić? Dobra, udało się ubić Poco, dobra. Ja jeszcze żyję, zostałem sam. Okej, muszę tutaj uważać, bo zostałem sam. Ale szczerze, tutaj na tą Rosę, na Daryla mogę mieć ciężko Edgarem, chyba że tego Daryla jakoś... Dobra, wiecie co, zaryzykuję. Okej, udało się. Udało się ubić Daryla, została tylko Rosa, może jakoś ją tak... Aj, niestety mnie tutaj sięgła, no i niestety przegrałem. Polećmy z Gem Grabem, zobaczymy, jak tutaj wyjdzie. Mamy sześć na sześć, dobra, od razu wyszukało i lecimy sobie z ostatnią gierką. No tutaj już lepszy team comp, mam nadzieję, e, że tutaj nie będzie botów, bo tam naprawdę wydawało mi się, że były boty. Poczekam na ulta. Dobra, mogę skakać? Oj, tutaj nieudany trochę ten skok, ale dobra, udało i tak się ściągnąć, więc jest dobrze. Oj, tutaj Rosa na prawej stronie na Sandy, więc jest trochę tutaj problem. Ale za to ja też mam dosyć łatwą stronę na Sandy. Jeżeli będę cały czas na, na niego skakał, to będzie ok. Dobra, skoczymy teraz, bo ok. Dobra, jeden za jeden. Niestety chyba tam ma ulta e, Sandy. Nasz też ma Sandy ulta, więc dobrze. Niestety tutaj była próba ściągnięcia tego Gina i w sumie udało się ściągnąć, ale nie udało się go ubić. Sandy od lewej, dokładnie. Dobra, skoczymy na nią tak? Na niego w sumie, to jest on. Okej, nie uda mi się go ubić. Jednak się udało. Dobra, drugi pull Gina i mamy siedem gemów mamy. Rosa jest oczywiście na środku. Oj, tutaj Gin, dobra. Na szczęście trafił tą Rosę. Okej, ult doładowany trochę. Nice, udało się trochę skoczyć w sumie. Udało się jeszcze porobić Sandy. Jakby ten Gin tutaj tą Rosę ściągnął, to by było naprawdę mega dobrze. Tylko gdzie ona tutaj siedzi? Dobra, my też mamy teraz ulta, więc możemy sobie wyjść. Okej, Rosa jest po prawej stronie. Ja tutaj będę z tym Ginem chodził, żeby w razie czego jakby ściągał czy coś, to żeby tutaj wiadomo ktoś był przy nim. Dobra, myślę, że mogę sobie skoczyć. Dobra, okej. Ten Gin mógłby teraz ściągnąć. E, ma ulta, ale lepiej niech tutaj wyczeka, niech ściągnie, jak będzie pewny. Okej, niestety oni teraz mają ulta, mają e, przewagę, musimy uważać. Okej, niestety kolejny ult załadowany, no niestety my jeszcze nie mamy ulta. Jeszcze może tą Rosę uda się tutaj jakoś e, złapać, albo tego Gina, no cokolwiek. Ajajaj, tutaj dobra próba. Dobra próba była tutaj ściągnięcia tej Rosy. Dobra, skoczymy na Sandy, czy uda się jeszcze jakoś tutaj to ugrać? Dawaj, dawaj, no Gin, Gin. Niestety, nie udało się. Ja sobie tutaj wychodzę, niestety minus dziewięć. Także myślę, że to było na tyle w tym odcinku. Myślę, że taki odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, no to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. I co? Dzięki za oglądanie, do następnego odcinka. Siema!